Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, to już oficjalne. Jarosław Kaczyński będzie liderem listy Prawa i Sprawiedliwości w województwie świętokrzyskim. Czy to oznacza, że w trakcie kampanii oczy całego kraju będą zwrócone na Kielce, na województwo świętokrzyskie?
No z całą pewnością tak, wszak tutaj przecież kandyduje lider partii rządzącej, partii, która o trzecią kadencję ubiega się o dobrą ilość mandatów, tak aby sprawować nadal w Polsce rządy. Dla nas to bardzo dobra informacja, ale to nie tylko jest kwestia informacji, ale to jest kwestia również odpowiedniej polityki. Z całą pewnością kandydatura pana premiera Jarosława Kaczyńskiego na listach Świętokrzyskiego Prawa i Sprawiedliwości to wzmocnienie tej listy, to nie ulega żadnej kwestii, to poprawienie stanu posiadania, jeśli chodzi o ilość mandatów w polskim Sejmie. No ale przede wszystkim to wielki honor i zaszczyt. Wszak lider partii rządzącej będzie w Świętokrzyskim ubiegał się o mandat poselski, ale to również trzeba i na ten fakt zwrócić uwagę, że dzisiaj tak naprawdę cała opinia publiczna, media i tak dalej skierowane są na Świętokrzyskie. To też jest wzmocnienie pozycji naszego regionu. Myślę, że nawet nie tylko w skali ogólnopolskiej, ale tym, że pan premier Jarosław Kaczyński będzie naszym posłem, to również oczy całego świata będą też zwrócone. To nie ulega żadnej kwestii. Przecież wiemy o tym, jak dużo emocji wzbudzają zbliżające się wybory do polskiego parlamentu. Mieliśmy tego już niejednokrotnie wyraz, szczególnie ze strony niemieckiej, gdzie istnieje taka postać jak szef Europejskiej Partii Ludowej, który na różne sposoby chciał przestraszyć polskich wyborców tym, aby odżegnali się od Prawa i Sprawiedliwości. Mam takie przekonanie jednak, że tego typu działanie wzmocni pozycję Prawa i Sprawiedliwości, no a Polacy dadzą to świadectwo jednak nieposłuszeństwa wobec tych, którzy próbują namówić nas do złego.
W ostatnich wyborach parlamentarnych PiS w regionie uzyskał rekordowe dziesięć mandatów. A czy obecność szefa partii jest w naszym województwie utrzyma, jest po to, aby utrzymać ten wynik, czy może ten stan posiadania jeszcze zwiększyć?
No ja o tym przed chwileczką mówiłem. Mam takie przekonanie, że poprawimy swój stan posiadania, jeśli chodzi o ilość mandatów poselskich w Sejmie. Rzeczywiście dziesięć, dziesięć, nie, no nie będziemy wróżyć z fusów.
O ile?
No, Na pewno o sześć to raczej chyba niemożliwe, bo, bo będą partie, które progi poprzekraczają i, i też będą uczestniczyć w podziale mandatów. No ale sam fakt poprawy jakości yy, pod względem ilości mandatów w moim przekonaniu jest rzeczą yy, oczywistą.
Jarosław Kaczyński liderem, a kiedy poznamy pozostałe trzydzieści jeden nazwisk na świętokrzyskiej liście?
No my już o tym mówiliśmy, że w najbliższą niedzielę będziemy prezentować listę Świętokrzyską Prawa i Sprawiedliwości. No i wtedy już wszystko będzie wiadomo, kto będzie reprezentował nas w wyborach parlamentarnych. Ja wiem jedno, że będzie to bardzo dobra lista, która skutecznie powalczy o godziwą reprezentację naszego regionu w polskim Sejmie, jak i również w Senacie. Jeśli chodzi o senatorów, to wiemy, bo już te kandydatury zostały ogłoszone. W okręgu północnym o mandat senatorski będzie się ubiegał pan senator Jarosław Rusiecki. Tutaj w okręgu centralnym, a więc Kielce, powiat kielecki, pan senator Krzysztof Słoń i na południu województwa pan senator Jacek Włosowicz po raz kolejny zawalczy o mandat senatora Rzeczypospolitej Polskiej.
Też już o tym wspominaliśmy, na ile pana zdaniem obecność Jarosława Kaczyńskiego tu w regionie na liście wyborczej wpłynie także na prowadzenie kampanii przez pozostałe partie opozycyjne? Czy to będzie także ich taki główny motyw, żeby w jakiś sposób móc czy chcieć próbować zaatakować lidera PiS?
<laughs> Ciekawy postawiony problem. My będziemy prowadzić kampanię wyborczą w sposób bardzo, że tak powiem, merytoryczny. Chcemy z Polakami rozmawiać o naszym programie, będziemy go promować. Zresztą ten program i tak można już powiedzieć, że jest urobkiem naszej ciężkiej pracy w elektoracie. Niebawem ten program zostanie przedstawiony. Jestem przekonany co do tego, że to się stanie już w najbliższym, w następnym tygodniu w Końskich, tak bowiem zapowiedział pan premier Mateusz Morawiecki, że właśnie z Końskich będzie ten przekaz programowy Prawa i Sprawiedliwości. No właśnie i to jest to, o czym mówiłem, no, że Świętokrzyskie znowu będzie na topie, na tej fali. Będzie o nas głośno w sensie pozytywnym. My nastawieni jesteśmy na taką kampanię, tak jak powiedziałem, już bardzo merytoryczną, programową. Nie chcemy wchodzić w różnego rodzaju zaczepki, które już dzisiaj, no przecież Donald Tusk cały czas, nawet w czasie tej prekampanii, takowe zaczepki stosował. Staramy się na nie kulturalnie odpowiadać, no ale nie damy się też sprowokować tak, aby to święto demokracji, jakim są wybory, no i kampania wyborcza też jest w ten kalendarz wpisana, żeby po prostu tego, to żeby to nie zostało, że tak powiem, zachwiane, żeby do tego podchodzić z dużą powagą, bo przecież nam z Zachodu grożą, że u nas nie ma demokracji, że u nas nie ma wolności, a okazuje się, że jednak my najbardziej jesteśmy przywiązani do tych wartości demokratycznych, bo my w Polsce o demokrację walczyliśmy, czego nie musieli czynić właśnie te wspólnoty narodowe z państw starej Unii Europejskiej. No wczoraj był dzień taki, kiedy przypomnieliśmy całemu światu, że to właśnie poprzez Solidarność, która wybuchła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku za czasów komuny, powiedzieliśmy bardzo wyraźne, stanowcze nie tym, którzy zarządzali Europą Środkowo-Wschodnią z Kremla. No i to kosztowało nas dużo wyrzeczeń, wiele ofiar. O tym wczoraj wspominaliśmy i mam takie przekonanie, że tego, co było naszą zdobyczą, odebrać jako Polska narodowa wspólnota sobie nie pozwoli.
Jeśli już jesteśmy przy tym wątku historycznym, to e, zmienimy temat, bo także dziś przypada osiemdziesiąta czwarta rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Od czwartej czterdzieści pięć tej symbolicznej godziny w całym kraju trwają e, uroczystości upamiętniające e, to tragiczne wydarzenie i przy tej okazji wraca również temat reparacji, zadośćuczynienia od Niemiec za popełnione zbrodnie. Czy w tej kampanii to także będzie ważny motyw?
No, z pewnością tego tematu obejść się nie da. To jest rzeczywiście bardzo ważna kwestia. Wiele pań, wielu państwom Niemcy wypłacili już stosowne rekompensaty. U nas ta sprawa, że tak powiem, uległa pewnemu zapomnieniu. Dopiero trzeba było rządów Prawa i Sprawiedliwości, aby podjąć bardzo konkretne działania w tej materii. Tutaj trzeba przywołać pana posła, pana ministra Arkadiusza Mularczyka, który wykonał naprawdę bardzo ciężką pracę, tak aby można było uruchamiać te wszystkie procedury wynikające również z układów w polityce międzynarodowej. To jest bardzo duży wysiłek ze strony państwa polskiego i to jest właśnie dziwne, że ci, którzy wyrządzili nam tak ogromne szkody, no dzisiaj chcą od tego po prostu odejść, uznać, że nic tak naprawdę się nie wydarzyło pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i trwająca wojna przez sześć lat, która pochłonęła ogromne ilości, sześć milionów losów Polaków, w tym również ogromna ilość polskich Żydów, którzy w czasie drugiej wojny światowej zginęli. I mam takie przekonanie, że przyjdzie ten czas, kiedy rzeczywiście Niemcy zostaną postawieni przed pręgierzem opinii, międzynarodowej opinii publicznej i będą musieli przyznać się do tych win, chociaż już niejednokrotnie przepraszali przecież Polaków za wyrządzoną, wyrządzone szkody wojenne. Pamiętamy wypowiedź prezydenta Republiki Federalnej Niemiec, kanclerza, którzy przepraszali Polskę. No ale to słowo przepraszam jest ważne, ale my ponieśliśmy ogromne straty. Gdyby nie druga wojna światowa wywołana przez Niemców, bylibyśmy dzisiaj pewnie w zupełnie innym miejscu. My dzisiaj musimy nadrabiać te straty, które były skutkiem wojny, co spowodowało to, że jesteśmy trochę opóźnieni względem tych krajów, które dzisiaj szybko się rozwijają na zachodzie Europy będąc.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości, był gościem rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.